Cześć. Dzisiaj o transformacji i o bólu, a w zasadzie o tym, że nie ma transformacji bez bólu. Takie jest moje zdanie. <laughs> Tak uważam na bazie mojego własnego życiowego doświadczenia, ale także na przykładzie moich klientek i klientów z sesji indywidualnych. Nie ma transformacji bez bólu. Nie ma realnej zmiany bez zmiany wewnętrznej. Nie ma realnej zmiany w świecie zewnętrznym bez realnej, prawdziwej zmiany w świecie wewnętrznym, w naszym wnętrzu. To tutaj się zmiana zaczyna, nie na zewnątrz. Nie ma realnej zmiany w życiu zewnętrznym bez zmiany Twojej tożsamości. Bez zmiany tego, kim Ty jesteś. A nie ma zmiany tożsamości bez bólu. <laughs> Wróciliśmy do punktu wyjścia. Jeżeli coś rozumiesz, jeżeli coś wiesz, możesz wiedzieć, możesz bardzo dużo wiedzieć o sobie, możesz bardzo wiele rzeczy zrozumieć intelektualnie, pojmować, widzieć swoje schematy, widzieć swoje mechanizmy, widzieć swoje przekonania, widzieć swoje rany. Dopóki to jest na głowę, dopóki to jest intelektualne, dopóki to jest tylko w sferze poznawczej, dopóty zmiany realnej w Twojej rzeczywistości zewnętrznej nie będzie. I to jest bardzo często taka historia o tym, że my właśnie no tyle robię, tyle robię, chodzę na tą terapię od 5 lat, robię tam warsztaty, to śmowo, tamto, siamto, wamto, ale nie ma realnej zmiany w świecie zewnętrznym. I oczywiście przyczyny mogą być różne. Ja dzisiaj mówię o tym, że nie ma transformacji bez bólu. Być może właśnie tą przyczyną, dla którego tej zmiany realnej w Twoim świecie zewnętrznym nie ma, i to może dotyczyć różnych rzeczy, Twojego sukcesu zawodowego, Twojej sytuacji finansowej, Twoich relacji. To oznacza, że być może nie pozwoliłaś i nie pozwoliłeś sobie na przeżycie tego wszystkiego, czego być może już jesteś świadoma i świadomy. Bo my potrzebujemy z tym się spotkać na poziomie emocjonalnym. Potrzebujemy to opłakać, potrzebujemy się wkurzyć, potrzebujemy to poczuć w ciele. Potrzebujemy to uwolnić z naszego ciała. I niestety moje doświadczenie jest takie, że my robimy bardzo wiele, żeby tego bólu uniknąć. I ja to też rozumiem, bo to jest trudne. Jak ja sobie, słuchajcie, przypominam, jakiego bólu doświadczyłam przez 2 ostatnie lata, czy przez więcej lat, ale w szczególności przez 2 ostatnie lata, kiedy ta moja transformacja wewnętrzna, całkowita, która doprowadziła ostatecznie do całkowitej zmiany mojej struktury psychologicznej. Przez ostatnie 2 lata ile ja tego bólu doświadczyłam i ile razy byłam fizycznie na glebie, pogrążona w bólu, który był na tamten moment, wydawało mi się nie do zniesienia. No ale ostatecznie zawsze go znosisz. To ja wiem, że to jest trudne. I nie będę ci mówić, że to jest pikuś. Jestem ostatnią osobą, która ci tak powie. To jest trudne. Będzie bolało. Ale nie ma innej drogi. Nie ma drogi na skróty. Nie ma drogi na skróty. I to jest tak, słuchajcie, że ja oczywiście nie mam na to wpływu. Każdy jest odpowiedzialny za swoje życie, ale mam takie przypadki, wiecie, klientów, gdzie widzę, że ktoś jest już na granicy, jest w takim punkcie kulminacyjnym, gdzie życie tak go różne okoliczności zewnętrzne, tą osobę tak popychają do takiej już ostateczności właśnie, żeby pozwoliła sobie się rozpaść. Taki film też jest na moim kanale, Pozwólcie sobie rozpaść. Zostawię link do tego filmu na koniec tego wideo. I już jesteśmy tak blisko i już prawie, prawie, już się witał z gąską. Ale w obawie przed tym bólem wycofujemy się. W różny sposób, tak? Rezygnujemy z terapii czy tam innych przeróżnych form pracy ze sobą. Ja też mam takich klientów, którzy gdy się już właśnie zbliżamy do punktu kulminacyjnego, do momentu, który może być przełomem, te osoby na przykład odchodzą, rezygnują. I to nie mam na to wpływu. Ale widzę, że tak się zdarza. Różne inne, wiecie, oj, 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 jaka jestem zarobiona, jaki jestem zarobiony, no nie mam teraz czasu, nie mam teraz czasu na transformację. <laughs> Teraz się nie mogę z tym zmierzyć. Pijemy alkohol, rzucamy się w wir życia towarzyskiego, no przecież to, przecież to, no to po wakacjach, to może po wakacjach, a teraz to muszę kupić nowe mieszkanie, a teraz to... Wstaw dowolne. Sposobów na to, żeby przed tym uciec, jest cała masa. Jesteśmy jako ludzie bardzo pomysłowi w tym zakresie. I znowu, ja to też rozumiem, bo gdzieś te osoby, które są już właśnie blisko tego threshold, nie? Tego punktu właśnie takiego przełomowego są, to one wiedzą, co je czeka. Bo już trochę pewnie doznały tego bólu gdzieś po drodze, nie?
Bo to jest tak, że jesteśmy w procesie, no to tak po trochu. Tu trochę, tam trochę doznamy bólu, tu coś z czymś trudnym się spotkamy, ale cały czas czujemy wewnętrznie, że nie dotknęliśmy sedna, że nie spotkaliśmy się z tą naszą najtrudniejszą historią, z zobaczeniem tej najtrudniejszej części, z przeżyciem właśnie tego największego bólu. I wiemy, że to będzie strasznie trudne i uciekamy. Ale jeszcze raz powtórzę, nie ma drogi na skróty. I moje doświadczenie też pokazuje, że jeśli się tuż przed tym momentem kulminacyjnym ktoś wycofa, to i tak życie ciebie będzie zapraszało do tego, żebyś do tej transformacji stanęła i stanął. I do przeżycia tego wszystkiego, bo dzięki temu będziesz się mogła uzdrowić i będziesz się mógł uzdrowić. I życie cię będzie zapraszało. Ale z dużym prawdopodobieństwem będzie robiło to w coraz bardziej taki, jak to nazwać, sposób. No taki coraz mniej się będzie z tobą to życie cackać. Bo to jest tak, że na początku jesteśmy delikatnie zachęcani, a potem to już patelnią w łeb. I takie jest moje doświadczenie. Ja, słuchajcie, mam takie historie, że ktoś u mnie był. Ja trochę zchallenge'owałam, dlatego że, słuchajcie, ja zapraszam na sesje indywidualne do siebie tylko takie osoby, które naprawdę są gotowe na głęboką pracę wewnętrzną i na głęboką podróż w głąb samej i samego siebie. Tylko z takimi osobami pracuję, ponieważ mnie nie interesuje ślizganie się po powierzchni. Dla mnie to jest też po prostu szkoda czasu i mojego, i twojego, jak tak mamy się cackać. Więc ta praca momentami nie jest przyjemna, <laughs> powiedzmy sobie szczerze, ale jest skuteczna. I mam takie historie, gdzie właśnie już trochę tam próbuję kogoś podprowadzić pod ten, gdzieś do tego momentu kulminacyjnego. Ktoś odchodzi, nie, rezygnuje z sesji, ale za czas jakiś wraca. Dlatego, że co było? Niestety, z plaskacza. Słuchajcie, takie to zazwyczaj jest, że potem życie cię będzie zapraszać. No ale to też widocznie taka droga tych ludzi, tak? Taka droga tej osoby, że potrzebują jeszcze czegoś trudnego i bolesnego doświadczyć, żeby mieć odwagę do tego, żeby stanąć twarzą w twarz ze swoim bólem. Nie umrzesz.
Inaczej. Umrzesz. <laughs> Jakaś część ciebie umrze. Ale potrzebujesz umrzeć, żeby narodzić się na nowo. Nie ma innego wyjścia, nie ma innej drogi. Nie zgadzam się z tymi nurtami rozwojowymi różnymi, które, wiecie, uważają, że w jakiś cudowny sposób, wchodząc gdzieś tam w energię, jesteśmy w stanie się uzdrowić. Po prostu w to nie wierzę. Jak ktoś się ze mną nie zgadza, to ja chętnie podyskutuję w komentarzach. Ja też całej masy przeróżnych metod próbowałam i one po prostu nie były skuteczne. Ja po prostu potrzebowałam z tym bólem się spotkać. Potrzebowałam zobaczyć prawdę o sobie i ja, słuchajcie, jest na moim kanale, w czwartek zamieściłam film Zobacz prawdę o sobie. Ja co prawda nagrałam ten film w cyklu Kobieta Kompletna, gdzie opowiadam o historii mojej transformacji, ale jeśli jesteś mężczyzną, to jak najbardziej ten film także możesz obejrzeć. Bardzo Cię do tego zachęcam, bo tam też mówię o tym, że potrzebujesz zobaczyć całą prawdę o sobie, nie tylko tą piękną, ale także tą brzydką, tą, której się wstydzisz. I zgubiłam wątek teraz, no ale trudno, świetnie. <laughs> Dobra, więc mówiłam o tym, że nie wierzę w to, że właśnie to się może odbyć bez bólu i że potrzebujemy się z tym spotkać. I tak umrzesz, ale dzięki temu narodzisz się na nowo. Ale dosłownie nie umrzesz. I choć to będzie trudne, to to przeżyjesz. A gdy to przeżyjesz, to poczujesz po pierwsze ogromną ulgę, ogromny spokój i dopiero wtedy, dzięki zmianie twojej tożsamości, dzięki temu, że bardziej staniesz się sobą, będą mogły nastąpić zmiany w świecie zewnętrznym. I to nie jest być może nastąpią zmiany w twoim życiu zewnętrznym. To jest pewne, że te zmiany w życiu zewnętrznym nastąpią, bo będziesz nadawać na zupełnie innej częstotliwości i zupełnie inną rzeczywistość zewnętrzną, zupełnie innych ludzi, inne sytuacje i inne okoliczności będziesz do swojego życia zapraszać. O, i takie to było słowo na niedzielę. Może niezbyt przyjemne, ale prawdziwe według mnie. Jeśli sesje indywidualne ze mną to jest coś, co do Ciebie przemawia, Jak czujesz niewygodę na myśl o tym, to tym bardziej się temu przyjrzyj. To oczywiście serdecznie zapraszam, namiary na mnie zawsze są w opisie filmu. Zostaw łapkę w górę, jeśli uważasz to wideo za wartościowe. Zostaw komentarz, jak u Ciebie właśnie jest, jak przebiegała Twoja transformacja i czy udało się coś realnie zmienić bez spotkania się z bólem. Bardzo jestem ciekawa Twojej opinii. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania. I przede wszystkim zostań ze mną na kanale. Do zobaczenia kolejnym razem.